Zadanie dwudzieste trzecie. Punkty A, B, C są wierzchołkami równoległoboku A, B, C, D. Długość przekątnej B D tego równoległoboku jest równa. I tak, co my tu wiemy? Wiemy, że tutaj znów przekątne przecinają się w połowie, tak? E, czyli tu sobie zaznaczmy S. I co dalej? Wypiszmy, ile te współrzędne mają, czyli minus sześć, pięć, C dziesięć, minus trzy, B ma pięć i siedem. I tak, plan jest taki. Pierwsza sprawa, jaką robię, tutaj może z dołu będę pisała, to wyliczam yy, środek. Jak będę miała środek, obliczę długość B S, to jest połowa tej przekątnej, pomnożę razy dwa i mam całą. Yy, więc tak, S wyliczam, S to się równa. Tu mam wzór, czyli minus sześć plus dziesięć podzielone na dwa, pięć plus minus trzy podzielone na dwa, yy, czyli S to się równa. Minus sześć plus dziesięć jest cztery podzielone na dwa, pięć minus trzy jest dwa podzielone na dwa, czyli S to się równa dwa i jeden. Czyli mamy już policzone to dwa i jeden. No i teraz, tak jak mówiłam, musimy policzyć długość odcinka B S. Czyli jest to ogromny pierwiastek, kwadrat plus kwadrat, po środku jest minus. I najpierw piszę, widzisz, tutaj są współrzędne punktu tego, który stoi z tyłu, czyli u nas jest to dwa i jeden. To są te liczby. Teraz tej pierwszej, tego pierwszego punktu, czyli B, to będzie pięć i tu będzie siedem. To się równa, to się równa dwa minus pięć jest minus trzy, tu mamy podniesione do kwadratu, stąd się wzięło dziewięć. jeden minus siedem to jest minus sześć i to też jest podniesione do kwadratu, czyli tu mamy plus trzydzieści sześć. No, przesadziłam trochę z tym pierwiastkiem, ale dobra. Pierwiastek z czterdzieści pięć to jest pierwiastek z dziewięć razy pięć, czyli otrzymujemy trzy pierwiastki z pięciu. Czyli to trzy pierwiastki z pięciu to jest odtąd dotąd, tak? Tu mamy trzy pierwiastki z pięciu, a chcemy mieć całą tą przekątną.
By policzyć całą przekątną, czyli B D, to się równa dwa razy B S, czyli dwa razy trzy pierwiastek z pięciu, czyli mamy sześć pierwiastek z pięciu, czyli odpowiedź C jest odpowiedzią poprawną. I teraz tutaj wskakują ekrany końcowe, czyli podpowiedzi, na co warto zwrócić uwagę. Zapraszam na kolejny film.